They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. 'Cause you're a royal, you're rebel, you're more than one together. However you go ever and ever after high.
Uuu, coś słodkiego z rana.
Nie wolno tego zjadać! Kuzynie! To Gingerbread House ją piekła!
O nie! Jej matka cukierkami próbowała zwabić twą mamę i mego ojca, by ich schrupać! Teraz zguba czeka nas! Uhuhu!
Fu, nie będę. Błagam, nie zjecie ich tylko z powodu historii o Jasi i Małgosi? Wow, są ponadprzeciętnie czarostyczne.
Dzięki! To przecież Gingerbread House!
Nie wierzę, oni myślą, że chcesz podążać w ślad swej historii.
To straszne. Ja po prostu chcę piec wszystkim pyszne ciasteczka, ale nawet Gus i Helga Krump nie chcą ich jeść.
Niektórzy zwyczajnie boją się próbować nowych rzeczy. O, ale może trzeba ich trochę przekonać.
Nie wierzę, to sam Ptyś Smakłowicz!
Czarkucharski mistrz kuchni!
Dostałem luster maila, że w waszej szkole jest specjalistka od wypieków. Muszę iść spróbować!
No to zapraszamy.
Uważaj na te wypieki! Ona je piecze, ażeby zwabić cię ku strasznej zgubie!
Trudno, swoją bajkę przeżywa się tylko raz. To jest po prostu nie z tego królestwa! Hej, chcesz piec dla mojej restauracji?
No pewnie!
Widzicie? Ginger chce się dzielić swoimi wypiekami.
Dzięki.